No to moja droga, ja wbijam najwyższy poziom biegłości i teraz zagrywam swój odłamek nieskończoności i jestem najpotężniejszy, jestem największą siłą we wszechświecie, ha, niepowstrzymany, nieskończona ilość obrażeń. Thanos to przy mnie jakaś miernota, ja teraz całą swoją potęgę kieruję w ciebie. Wszystkie obrażenia nieskończone lecą na twoją postać. Haha, wygrałem, tak, jestem zwycięzcą. Chwilunia, przecież nie możesz. Co? No ja tu mam takiego bohatera, że nie możesz mnie atakować i cała ta twoja siła to poszła w kosmos. A jak? No tak, teraz to ja zagrywam i wiesz co, bo mi tutaj to się tak kumulują punkty, że ja cię atakuję i no raczej przegrywasz. Ej nie, niemożliwe, oszukujesz, ty ja, nie, nie, jak to może być? Nie, nie możesz, nie, a nie, nie no, ja z tobą już nie gram, wiesz co, ta gra jest jakaś głupia, mam to gdzieś. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj chciałbym wam poopowiadać o grze Shards of Infinity i idę o zakład, że przynajmniej z dwa razy w tym materiale się rypnę z tytułem, bo cały czas jakoś mi się chce go wymawiać inaczej. Nie wiem, czy za dużo myślę o Marvelu, Infinity Wars, Infinity Stones i tak dalej. Co chwilę przekręcę tą nazwę. No nie można było tego nazwać po prostu Odłamki Nieskończoności, by było po problemie. No ale dobra, my dzisiaj nie o nazewnictwie, ale o samej grze. Czy potrzebowaliśmy kolejnego deck buildera? Moim zdaniem na wszystkie pytania tego typu odpowiedź zawsze jest jedna. Tak, potrzebujemy kolejnej takiej gry, o ile będzie dobra i nie będzie jeden do jeden z innymi tytułami. Dlaczego? Po to, żeby każdy znalazł coś dla siebie, coś przyjemnego, chociażby w różnicach tematycznych, graficznych i tak dalej, żeby dobrze się bawił przy stole. Na dobre planszówki, karcianki nigdy nie ma za mało miejsca. No właśnie, ale czy Shards of Infinity jest dobrą grą i czym się wyróżnia na tle konkurencji? O tym właśnie sobie dzisiaj porozmawiamy. No i czym w ogóle jest Shards of Infinity? A jest to karcianka deckbuildingowa, czyli gra bazująca na mechanice budowania talii. I tak rozgrywkę zaczynamy od tego, że każdy z graczy wybiera sobie swoją postać. Te postaci nie mają żadnych różniących się od siebie umiejętności. To są po prostu planszetki i przynależność do jakiejś frakcji, czyli w zasadzie mają swoje kolory, można to do tego uprościć. Natomiast tutaj mamy wskaźniki życia i wskaźniki biegłości. Wskaźnik życia zaczynamy wszyscy w podstawowej grze z pięćdziesiątką w tym miejscu.
A wskaźnik biegłości, w zależności kto jest którym graczem, to po kolei przydzielamy od zera do kolejny gracz jeden, dwa, trzy tejże biegłości. Do czego jest biegłość? O tym za chwileczkę. Teraz pamiętajcie, to są postaci. Postaci, ponieważ w taliach mamy też bohaterów. Ale zanim do tego, to tak, każdy z graczy dostaje taki sam zestaw dziesięciu kart i są to talie startowe. Na środek stołu trafia nam ryneczek, czyli talia kart centralnych, czy centralna talia kart. Ja wiecznie zapominam tych pojęć, jak mam o tym gadać. W każdym razie mamy ryneczek z sześciu kart, tam możemy robić zakupy. I teraz tak, w swoim ruchu wszyscy dobierają sobie pięć kart na rąsie, tak żeby każdy miał w trakcie rozgrywki swoją rękę kart. I aktywny gracz, czyli w tym wypadku pierwszy rozpoczynający, bierze sobie tą swoją rękę, przegląda karty i zagrywa te pięć kart. Po kolei. Co z tych kart ma? Po pierwsze, umieszcza zagrywane karty przed sobą w obszarze gry. Kiedy zagra kartę, aktywuje jej bonusy. Teraz ważne, zagrywajcie je z głową, a nie wszystkie hura pięć naraz i robimy co tu jest, ponieważ karty mają pewne zależności między sobą, więc się odpalają w zależności od tego, w jakiej kolejności, jak je zagracie, więc ważne, żeby sobie to kolejno ładować. No i tak, na kartach możemy znaleźć kryształy. Za kryształy możemy kupować w sklepiku, czyli to jest nasza waluta. Za każdym razem, jak sobie uzbieramy tych kryształów z naszych kart, możemy zrobić zakupy. Jak zrobimy zakupy karty, to wykładamy w to miejsce następną kartę stali. Jak nas stać, możemy kupować więcej. Zakupione karty idą na stos kart odrzuconych. One dopiero wrócą do naszej talii. Mamy na kartach siłę i to jest siła ataku, o której za chwileczkę, ponieważ mamy na, wśród kart także bohaterów. Tych bohaterów, jeżeli zagrywamy, to karty bohaterów zostają w naszym obszarze gry. Oni tutaj się ustawiają, oni dla nas walczą, coś nam dają. I te karty bohaterów, jeżeli ich w trakcie swojej tury każdego można tam raz yy, wziąć i aktywować, wtedy go wyczerpujemy, czyli obracamy i zyskujemy bonus, który on ma na swojej karcie. Czyli na przykład leczymy się, na przykład mamy zwiększony atak, zwiększone fundusze, zwiększoną biegłość. I teraz tak, jak mamy te karty ataku, no to atakując możemy w trakcie rozgrywania swojej tury zaatakować bohaterów przeciwników. Jeżeli atakujemy tych bohaterów, to musimy ich zaatakować siłą równą ich zdrowiu, czyli Zbieramy sobie punkty ataku, atakujemy sobie tego konkretnego bohatera i on zostaje wyeliminowany. Wyeliminowany na tej zasadzie, że trafia do stosu kart odrzuconych danego gracza, do którego należał. Następnie, jak skończymy swoją turę, zagramy wszystkie karty, rozpatrzymy, możemy zaatakować przeciwników i w tym celu sprawdzamy, ile nam zostało punktów ataku i te punkty ataku przydzielamy na rywali. Możemy zaatakować jednego z całą siłą, możemy te punkty rozdzielić na paru i tyle. I teraz tak, jeżeli jesteśmy graczem, który jest atakowany i mamy na ręce karty, a na tych kartach mamy kartę z tarczą i na tej tarczy jest jakaś cyferka, to możemy ujawnić tę kartę, pokazać wszystkim i taka jaka tam jest cyferka, to tyle punktów ataku odbijemy, a dopiero nadwyżkę sobie przydzielimy. I tych kart też możemy zagrać parę, tylko wtedy ujawniamy te karty naszym przeciwnikom. No i mamy jeszcze punkty biegłości na kartach, no i te punkty biegłości sobie zaznaczamy na naszej planszetce. Po co? Ponieważ karty mają, które zagrywamy, oprócz tych rzeczy, które możemy standardowo zdobyć, mają też pewne umiejętności, mają też takiego boosta i te punkty biegłości to jest taki nasz rozwój postaci, to takie levelowanie można by powiedzieć. Im wyższy, tym na więcej możemy sobie pozwolić, ponieważ część kart ma kolejne progi, że na przykład dostajemy tam dwa ataku, ale jeżeli masz biegłość dziesięć, to dostajesz pięć ataku i tak to po kolei idzie. Więc rozwijamy sobie tą biegłością naszą postać po to, żeby o uruchamiać coraz mocniejsze umiejętności naszych kart, żeby coraz większe bonusy odpalać, coraz bardziej, żeby nam się nakręcały te nasze możliwości. No i kiedy wygrywamy? Wygrywamy wtedy, kiedy na polu walki pozostanie jeden gracz, czyli jak wszystkich innych ubije i on zostaje, jeszcze jakieś żyćko mu zostało, no to zwycięża. Bądź druga opcja zwycięstwa i to jest takie mega totalne dupnięcie. W zasadzie to też jest tak, że wszyscy inni umierają, ale po prostu kiedy dobije do trzydziestego poziomu biegłości i zagra kartę z talii startowej yy, odłamek nieskończoności, który zadaje nieskończone obrażenia. Czyli jeżeli w swojej turze dojdziemy do tego momentu, że rozdajemy, znaczy rozdajemy, rozdajemy, no tak, te nasze punkty ataku i rzucamy nieskończoną ilość punktów na wszystkich naszych rywali, to oni padają jak muchy. Jest jedna opcja, żeby się przed tym obronić. Jest taka fajna karta, którą jak ktoś sobie w tym momencie przeoczy, to może za to słono zapłacić, ale generalnie jest to taki motyw, w którym da się, jak do tego dobijemy, to zakończyć grę. Aż dobicie do tego momentu. No i dojście do tego, że nam ten odłamek wypadnie, nie jest wcale takie proste. No i tak, na kartach mamy też pewne akcje wykluczenia kart. Wtedy możemy wziąć z naszej ręki bądź z naszej, z naszego stosu kart odrzuconych, czy tam talii, w zależności co pisze na tej karcie. Możemy jakieś kart się pozbyć, odrzucić. Te karty Mają różne zależności, że dodatkowe jakieś umiejętności się odpalą, jeżeli już zagraliśmy bohatera takiej, takiej frakcji i tym podobne. No jak to w deckbuilderach? No to jakie tutaj w zasadzie mamy różnice? No i tak, różnice to tak jak wspomniałem, mamy tutaj tą obronę. Jeżeli ktoś atakuje naszą postać, nie bohatera, postać, na końcu swojego ruchu możemy odbić ten atak za pomocą ujawnienia kart z tarczami. Więc to jest jedna taka ciekawa opcja. Drugą ciekawą opcją, która tutaj jest, to jest właśnie to levelowanie naszej postaci, boostowanie, boostowanie, no po, po, podnoszenie możliwości naszych kart. Ta nasza talia w miarę naszego poziomu yy, rozwija się, nabiera ta, y, mocy, więc też ewoluuje w trakcie y, rozgrywki. Kolejną rzeczą, która tutaj jest taka y, ciekawa, przynajmniej dla mnie, ona była bardzo nowa, to możliwość wynajmowania najemników. I tak, część kart, bo mamy tutaj karty, które są bohaterami, mamy karty sojusznikami, sojuszników, czyli to są te zwykłe karty, które zagrywamy, żeby sobie coś zdobyć i one potem nam odpadają na stos odrzuconych, i mamy karty przedmiotów, które tak samo działają, że zagrywamy, potem lecą na stos kart odrzuconych po naszej turze, i mamy karty najemników. I najemnicy to są też sojusznicy, ale oni działają na takiej zasadzie, że możemy ich kupić jak zwykłą kartę. Oni trafiają do naszego stosu i później w odpowiednim momencie, zazwyczaj jak się ma pecha w kartach, to wtedy, kiedy nie trzeba, ale to trafią nam na ten stół. Natomiast można ich też wykorzystać jako najemników i to są karty, które mają taką czerwoną obwódkę na sobie, mają tam napisane najemnik i możemy ich wynająć. Płacimy wtedy koszt zakupu, ale nie dajemy ich na stos kart odrzuconych, tylko wyrzucamy ich w swój obszar gry i od razu uruchamiamy ich umiejętności. To jest wtedy taki gostek, który od razu bierze i ładuje to, co tam ma najlepszego, pomaga nam w walce. A po tym, jak skończymy naszą turę, to zamiast do stosu kart odrzuconych, on trafia sobie na spód talii centralnej. Czyli nie zostaje z nami na, na dłużej, ale w pewnych konkretnych sytuacjach może być bardzo pomocny po to, żeśmy go zagrali tu i teraz i cioramy. Więc jak najbardziej sztosik. No i tak jak mówię, na końcu swojej tury, jak rozdaliśmy wszystkim obrażenia i tak dalej, karty, które wykorzystaliśmy bądź których nie chcieliśmy wykorzystać, idą na stosik kart odrzuconych. My z naszej talii dobieramy kolejne pięć kart na ręce. Jak w trakcie dobierania braknie nam kart, wtedy bierzemy stos kart odrzuconych, tasujemy, czyli wszystkie te, które kupiliśmy, zdobyliśmy, one się nam przemieszają, trafiają na nasz stosik i od teraz będą nam wchodziły na rękę. W ten sposób budujemy talię. Tutaj warto też wspomnieć, że Shards of Infinity ma w sobie dodatek Relikty Przyszłości i to jest rozszerzenie, które właśnie wprowadza drobną modyfikację naszych postaci, ponieważ oprócz kart dodatkowych, sojuszników i tak dalej, standardowych, które wmieszamy, wmieszamy sobie w talię, I które mają mocarne umiejki, więc jak je wprowadzimy, to tam już naprawdę niektóre akcje wychodzą takie, no, na spore ilości punktów obrażeń i, i tym podobnych można iść. Natomiast mamy też karty wspomnianych reliktów i mamy po dwa relikty na każdą frakcję, na każdą postać. I tutaj możemy sobie dobierać te relikty na różne sposoby. Możemy sobie zrobić jakąś opcję wyboru postaci, do której są przypisane te jej relikty. Możemy dobrać sobie dowolne postaci, potem losować jakieś te relikty. W instrukcji jest podane kilka sposobów. O mnie za mnie, jak chcecie, możecie nawet podrzucić wszystkim do góry i czym dostaniecie w głowę, to będzie waszą startową opcją, jak kto lubi. Natomiast te relikty to są opcje, które w trakcie gry pozwalają nam spersonalizować trochę swoją postać. I tak, mamy swoją planszetkę, mamy te dwa relikty odsłonięte, one nie uczestniczą w grze. Do momentu, aż zdobędziemy dziesiąty poziom biegłości, wtedy wybieramy jeden z reliktów, który przypisuje się do naszej postaci. Od teraz on nam daje tą umiejkę, którą posiada i to są całkiem mocarne umiejki, które mogą nam nieźle pomóc w rozgrywce. No i tyle. <laughs> Dobra, tak mniej więcej się gra w Shards of Infinity. Mam nadzieję, że to było mniej więcej jasne, co powiedziałem. Natomiast porozmawiajmy sobie o tym, jaka ta gra jest, czy mi się podobała i czy to, co tutaj wprowadza niby nowego, innego, to faktycznie funkcjonuje jak należy. I zacznijmy od tego, że pomówmy sobie o wykonaniu, bo tutaj mam pewne zastrzeżenia. I tak, to jest karcianka deckbuildingowa, czyli karty są cienkie, no bo jakby były grube, to by musiało być jeszcze większe pudełko, chociaż tak szczerze mówiąc, jakby no można by to wszystko zmieścić w mniejszym pudełeczku, no ale jest jak jest i tak nie jest tragicznie, nie jest to wielkie pudło, tak jak wam pokazywałem w Wojnę o Pierścień, grę karcianą, gdzie po prostu dali takiego molocha, bo będą kiedyś dodatki. Tutaj jest dużo lepiej, natomiast no karty, jak to karty w deckbuilderach, polecam zakoszulkować, no bo tym cały czas przerzucamy w rączkach, więc one gdyby miały leżeć na stole, to by było spoko, że tym się cały czas bawimy, no to niestety spoko nie jest, a moja żona udowadniała w trakcie rozgrywki, że y, może je wyginać na różne sposoby, więc warto zakoszulkować. Oprawa graficzna. Bardzo mi się podoba świat przedstawiony tutaj, gdzie mamy taką wizję yy, planety dawno, dawno po kataklizmie, w którym po upadku ludzkości wyewoluowały różne interesujące rasy, które się, które utworzyły dość zaskakujące frakcje i tak dalej. I na grafikach to wygląda świetnie. Ten styl graficzny mi się tutaj podoba. I jest to taki styl graficzny yy, Sam świat przedstawiony to jest takie trochę połączenie fantasy i science fiction z delikatnymi nale- naleciałościami jakiegoś cyberpunka w pewnych momentach. Generalnie można tu <laughs> znaleźć inspirację różnymi uniwersami, ale ma to jakąś taką swoją ciekawą tożsamość. I to, co tu jest całkiem fajne, ale no może się nie wszystkim spodoba, to yy, te ilustracje są bardzo kolorowe, ale barwy są takie delikatnie stonowane, przez co nie wygląda to aż tak strasznie pstrokato, ale żywo, przyjemnie i nie boląco w oczy. Acz jeżeli chodzi o kwestię wykonania, to jeden poważny problem, jaki mam, to są te planszetki gracza, które jak zobaczyłem za pierwszym razem, to było wow, jakie fantastyczne, ale te postaci, nie no, wypas. I tutaj te, te dwa, dwa kurcze liczniczki, to żyćko, ta biegłość, no świetnie zrobione, ideolo, ale fajne. I teraz tak, biorąc pod uwagę, że te postaci w zasadzie niczym się od siebie nie różnią poza kolorem, i tak w talii są karty, które do, y, dają nam coś dodatkowego, jeżeli mamy jakąś konkretną postać. No ale to jest trochę mało, to, to by mogło być mniejsze, to po pierwsze. Po drugie, te liczniki są świetne, do momentu aż je zaczniemy używać, bo jak one leżą na stole, tylko delikatnie sobie przesuniemy. Nie wiem, czy to jest problem mojego egzemplarza, to znaczy, nie wiem, yy, wiem też, że yy, inne posiadaczki yy, tej gry też z częścią czytników miały, czytników, liczników, miały ten problem, że po prostu one za lekko chodzą. One się delikatnie przesuwają i serio ja bym wolał, żeby to miało, nie wiem, żeby to było mniejsze, bardziej zabudowane, yy, albo przynajmniej mocniej spięte, nie wiem, cokolwiek. No one niestety w trakcie rozgrywki, w moim przypadku praktycznie każdy z nich, przynajmniej jedno kółko się bardzo łatwo porusza, kiedy jest na stole, więc to jest in minus. Natomiast jeżeli o, chodzi o całą resztę, w sensie oprawę graficzną i nazewnictwo, tak samo bardzo mi się podoba to, jak tutaj są wszystkie postaci nazwane, jak tutaj y, odnoszą się te nazwy do frakcji, jakie tu mamy, bo mamy tutaj frakcje, które, nie wiem, chociażby taką zaawansowaną technologicznie. I tutaj mamy chociażby w tych artefaktach Pretoriana zero jeden, Pretoriana zero dwa, czyli mamy tu takie maszyny, różne ewolucje tego obrońcy Pretoriana, takiego jeden defensywny, jeden e, ofensywny i wiecie, numerkiem zaznaczony, który jest który. Mamy tu, tutaj różne a, Strażnik lasu odłamków, i ilustracje, gdzie mamy kogoś, kto wygląda jak skrzyżowanie elfa z cybernetycznym czymś. Kurczę, no wygląda to świetnie. Generalnie pod tym względem jest naprawdę fajnie. No dobra, co z rozgrywką? No i tak, nie będę ukrywał, y, Shards of Infinity zainteresowałem się dlatego, że gra sama w sobie posiada tryb dla czterech graczy i miałem bardzo dużą nadzieję związaną z tym, że na czwórkę faktycznie, jeżeli to nie jest gra, w której będzie trzeba dokupywać do, dodatkowy egzemplarz, żeby na siłę tam grać na czterech czy coś. Wierzyłem w to, że mechaniki to zostały tak skrojone, że na czwórkę będzie naprawdę dobrze. A przynajmniej miałem taką nadzieję. No i teraz tak, powiem szczerze, grając w czterech wynudziliśmy się jak rany boskie. E, no niestety tutaj jak zaczną gracze tu zbierać te swoje karty, zagrywać, jak im podejdzie coś i zaczną montować kombosa, to im odpala to, to im pozwala dobrać karty, a to im pozwala to i to im dzięki temu zaś pozwala odebrać karty. Jak jesteście we czwórkę, to oczekiwanie na swoją kolej jest męczące. I tak niby tu mamy tą mechanikę, że mogą nas zaatakować, mogą w trakcie swojej tury zaatakować naszych bohaterów, więc teoretycznie jesteśmy tak jakoś zaangażowani, bo musimy tego bohatera odłożyć, albo jak atakuje się nasza postać, no to musimy pilnować tego, trzymamy tę tarczę, a bronię się. No ale to wszystko. No dobra, jest tu ten element, że jak no gramy w taką grę, to trzeba analizować, co kto ma na stole, co tam wyłożył, ale też głównie analizujemy tych bohaterów, których mają współgracze wyłożonych i też nie jest specjalnie dużo tej analizy. Więc tak, we czwórkę się nudziliśmy. Po prostu się nudziliśmy. Jak dla mnie jest to tytuł dwuosobowy. I jest, są tutaj w instrukcji tryby podane różnej rozgrywki, między innymi tryb dla czterech graczy kooperacyjnych, gdzie dwa na dwa się gra. I okej, niby to może być ciekawsze, bo we dwójkę tu możemy razem coś sobie grać i teoretycznie tu możemy na przykład, byłaby świetna opcja, jakby jeden gracz mógł zagrywać na koniec punkty ataku, rozrzucić między tych dwóch graczy, ci dwaj gracze by zagrywali, odsłaniali karty obrony, jakie mają, dzięki temu następny gracz w kolejce, czyli sojusznik, by zobaczył, aha, dobra, ten ma tu tyle kart obrony, te, te, ten coś słabo, chyba ich nie ma na ręce, ja następny atak kieruję w niego, super. Takie niby yy, taktyczne zagranie, ale z drugiej strony jak gramy w tym koopie, to gracz, póki jest dwa na dwa, to gracz jeden może atakować tylko i wyłącznie tego, który jest naprzeciwko niego, nie obu. I tu generalnie mam wrażenie, że na czterech trzeba by się trochę pobawić w jakieś home rulesy czy coś, żeby troszkę uatrakcyjnić tą rozgrywkę. Więc Shards of Infinity w moim odczuciu jest dalej jak każdy inny deck builder, w którego grałem, taki czysto deck builder, to jest grą dwuosobową.
No i jaką jest tą grą dwuosobową? No i tu muszę powiedzieć, że naprawdę podoba mi się opcja rozwoju tego naszego bohatera, tego levelowania biegłością, bo to potrafi dać nam naprawdę niezłe opcje w trakcie gry. Te nasze talie, te nasze karty, które kupimy, zdobędziemy, jeżeli weźmiemy i będziemy rozsądnie budowali pod jedno i drugie, to one w pewnym momencie dadzą nam takie pierdyknięcie w rywali, że o rany boskie. Podoba mi się ta opcja z najemnikami, że w konkretnej sytuacji potrzebnej możemy sobie wynająć tą postać na tę chwilkę tylko, bo wiemy, że na przykład talię mamy taką, że prędko ona może do nas nie wrócić, albo że na później nie do końca będzie nam potrzebna, ale teraz idealnie nam podeszło tak, żeby coś zrobić, wynajmuję sobie tego najemnika. Rewelacja, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się także podoba ta opcja z odbijaniem, z ujawnianiem kart z tarczą, że odbijam ten atak w nas. Jest to taki trochę... Dobra, nie jest to game changer. To jest taka trochę opcja wydłużania rozgrywki, ale dzięki te... pozwala ona nam się czasami wybronić z sytuacji, do której nie chcielibyśmy doprowadzić, a wiemy, że mamy na ręce za chwilę karty takie, że pyk, odbudujemy, odbudujemy sobie żyćko, jeszcze nam się takie kombo normalnie ataku zrobi, że jest szansa na wygraną, więc te tarcze, chociaż nie są takim totalnym game changerem, to naprawdę bardzo mi się podoba, że jest ta opcja i jesteśmy też zaangażowani pośrednio w ten ruch przeciwnika i to tak, w trakcie jak gramy we dwójkę, wtedy to nabiera faktycznie dynamiki. Jeżeli chodzi o samo, samą talię, no to karty bardzo dobrze one ze sobą współpracują. Podobają mi się te zależności. Faktycznie, jeżeli z głową będziemy kupować te karty, to odpowiednie karty frakcji potrafią na siebie w taki sposób zadziałać, że serio, nagle z niczego przypierniczycie taką kulę ognia w rywala. Ja tak pierwszy raz to mnie to łotło po twarzy, jak żeśmy grali i koleżanka Ola wzięła tak z niczego, zbudowała tam atak dwadzieścia jeden punktów prosto we mnie. Ja tak, kurczę, co? Ja, myśmy przed chwilą grać zaczęli, co się stało, nie? A tak po prostu karty ładnie sobie ułożyła, że jak zebrała punkty ataku, to wow, nie? To, to był kosmos po prostu. Więc pod tymi względami Shards of Infinity jest naprawdę kompetentną i dobrze zaprojektowaną grą deckbuildingową. Ona działa, działa tak jak trzeba. Bardzo miło, że jest tutaj ten dodatek Relikty Przyszłości, ponieważ on też wprowadza te karty, które jeszcze dodają dynamiki grze, jeszcze podkręcają emocje, bo możemy wyprowadzać naprawdę mocarne ciosy. I tak, jest tu kilka kart takich naprawdę yy, mocnych, które jak rywal je weźmie, zdobędzie i zacznie zagrywać, one mu często będą wypadać. Mogą być delikatnie frustrujące, ale tak jak sobie nad tym pomyślę, to nie przeszkadzały one aż tak bardzo w rozgrywce.
Więc da się z nimi żyć. Nie doświadczyłem do tego, że to był jakiś specjalnie duży problem z balansem czy coś, chociaż tak, sam to powtarzam, jeżeli chodzi o balans gier, no to sorry, nie jestem kompetentny do tego, żeby się wypowiedzieć. Może za jakieś dwadzieścia tysięcy rozgrywek będę mógł coś o tym powiedzieć. No póki co jest jak jest. Ja mówię tylko, jak to u mnie było. Jeżeli chodzi o sam ten fakt tutaj kart budowania talii, to wszystko działa dobrze. I to było bardzo przyjemne. Tylko cztery osoby nudne. <laughs> No. No i takie jest w zasadzie Shards of Infinity. To jest gra w swoich zasadach naprawdę bardzo prosta. Ona jest bardzo przejrzysta, jeżeli chodzi o zasady. W sumie sam trzon rozgrywki, jak to w deckbuilderach. Biorę karty na rękę, zagrywam je i robię to, co one mi mówią. Wszystko mamy na kartach napisane. Może nie polecałbym tej gry dla początkujących graczy, którzy nie są zaznajomieni z gatunkiem i żadne z nich w towarzystwie nie grało w deckbuildera, bo o ile ta gra jest prosta, to mam wrażenie, że w instrukcji przydałyby się tam w pewnych miejscach z dwa, trzy zdania więcej, żeby kilka kwestii tak jaśniej wytłumaczyć. Żeby nie było, ta instrukcja nie jest specjalnie skomplikowana i dużo rzeczy, jak tam czytałem, to mi się wydawało bardziej niż oczywistych. Natomiast tak z punktu widzenia osoby, która nie ma doświadczenia z deckbuilderami w ogóle, naprawdę przydałoby się tam z dwa zdania centralnie dodać w kilku miejscach, żeby rozjaśnić osobom, które nigdy nie grały w deckbuildera, co to tam dokładnie, dokładnie, dokładnie oznacza. Na przykład ja sam miałem taką rozkminkę odnośnie tego odłamka nieskończoności, no bo dostaję co, mam poziom biegłości trzydzieści i nagle ta karta po prostu pozwala mi wygrywać, zagram ją i koniec, tak definitywny koniec, koniec, wszyscy dostali po nieskończoną ilość obrażeń i tyle. Gdzie jest haczyk? Czego ja tu nie widzę? I miałem taką trochę rozkminę nad tym. Tu dziękuję dziewczynom z On The Boards za wspólną rozkminę nad tym. Natomiast no, wyszło w sumie, że niepotrzebnie kombinujemy jak konie pod górę, czasami trzeba rzeczy wziąć na prosto i no zwyczajnie tak, jak ją zagram i rozdaję nieskończoną ilość yy, wpierniczu, no to każdy ten wpiernicz przyjmuje. Tarczami się nie obroni. Chyba że ma kartę bohatera, która mówi, że, w tej, że póki on tu jest, to nie można atakować postaci. Ha! Potem w trakcie rozgrywki mnie wykminiło, że ej kurczę, no a dobra, nie, wszystko gra. Fajna karta, fajna mechanika, jest ok.
No ale tak jak mówię, przydałoby się tam kilka wyjaśnień. Natomiast, no dobra, chyba tyle i tak już za dużo gadam. Shards of Infinity to jest kompetentny, dobrze zaprojektowany deck builder z ciekawym światem, który jest dobrą grą na dwie osoby. Jeżeli nie macie dość tytułów z taką mechaniką, znajdziecie tutaj kilka ciekawych rozwiązań drobnych, ale odświeżających dla rozgrywki. Jeżeli szukacie deckbuildera na czterech, tak jak mówię, mi osobiście nie podeszło i moim współgraczom nie podeszło, dlatego że było nudno. Mechanicznie gra działała jak należy, były momenty z emocjami, no ale właśnie, na dwójkę te emocje są skondensowane, nie ma przeciągających się momentów, więc cały czas jesteśmy w tej rozgrywce. Na czterech, no po jakimś czasie to jest takie, no czekam, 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 o mój ruch! Czekam, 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 więc no dobra, ja chyba nie znajdę deckbuildera na czterech, który będzie naprawdę cały czas trzymał w emocjach. Albo jak taki znacie, to dajcie znać, będę bardzo wdzięczny. No i to tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Będę miał kopa, żeby kręcić więcej takich filmów. Dajcie też znać w komentarzach, czy graliście już w Shards of Infinity, czy ta gra was zainteresowała, czy macie potąd deck builderów, czy macie jakiś konkretny swój ulubiony i żaden inny na stół nie ma prawa wejść. Komentarze są do waszej dyspozycji. W tym miejscu chciałbym też podziękować wydawnictwu Portal za nadesłanie egzemplarza do recenzji. I to tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście. Do zobaczenia i cześć! Hmm. Niedopita herbata, rozrzucone karty. Aha, zaś wygrała. <laughs> Czyli będą mieli ciche dni. <laughs>